Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w głowie pilota myśliwca, gdy w ułamku sekundy musi podjąć decyzję o życiu i śmierci? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jeden z polskich pilotów wykonał lot testowy trwający nieprzerwanie siedemdziesiąt dwie godziny, bez zmęczenia, bez błędów, bez wahania. Ale ten pilot nigdy nie istniał, to była sztuczna inteligencja. Podczas gdy świat wciąż debatuje nad bezpieczeństwem autonomicznych samochodów, polska armia już testuje systemy A I w kokpitach swoich myśliwców. To nie science fiction. To rzeczywistość, która rozgrywa się nad naszymi głowami już dzisiaj. Każdego dnia polscy piloci wznoszą się w powietrze z towarzyszem, który nigdy nie śpi, nigdy się nie myli i nigdy nie traci koncentracji. Towarzyszem, który może przejąć kontrolę nad samolotem w każdej chwili. Statystyki są bezlitosne. siedemdziesiąt pięć procent wypadków lotniczych w lotnictwie wojskowym wynika z błędu ludzkiego. Zmęczenie, stres, przeciążenie informacyjne to naturalne ograniczenia każdego pilota. Ale co się dzieje, gdy te ograniczenia przestają istnieć? Gdy w kokpicie pojawia się inteligencja, która przetwarza tysiące danych na sekundę, przewiduje zagrożenia, zanim pilot je dostrzeże, i reaguje szybciej niż ludzkie refleksy. Polskie siły powietrzne nie czekają na przyszłość, oni ją tworzą. W tajnych hangarach na terenie kraju inżynierowie i piloci testują systemy, które mogą zmienić oblicze nowoczesnego lotnictwa wojskowego. To nie tylko ewolucja, to rewolucja. Systemy A I integrowane z awionikę F szesnaście i przyszłościowymi myśliwcami F A pięćdziesiąt uczą się nie tylko, jak latać, jak myśleć jak pilot, jak przewidywać ruchy wroga, jak podejmować decyzje w sytuacjach, gdzie każda sekunda może zadecydować o losach misji. Ale czy jesteśmy gotowi na świat, w którym maszyny decydują o życiu i śmierci? Gdy słyszysz ryk silników nad swoim domem, czy zastanawiasz się, kto faktycznie pilotuje ten samolot? Człowiek z latami doświadczenia, emocjami i instynktem samozachowawczym, czy algorytm zaprogramowany do osiągnięcia celu za wszelką cenę? Polscy piloci, z którymi rozmawialiśmy, opisują to doświadczenie jako latanie z duchem w kokpicie. A I nie tylko monitoruje ich działania, ona uczy się od nich, analizuje ich reakcje, zapamiętuje każdy ruch. To partnerstwo między człowiekiem a maszyną, które może zdefiniować przyszłość obrony narodowej, ale to także związek, który rodzi pytania o granice zaufania i kontroli. Podczas gdy inne kraje wciąż planują i dyskutują, Polska już przekracza próg nowej ery lotnictwa wojskowego. Nasze niebo staje się laboratorium, gdzie przyszłość walki powietrznej pisze się na naszych oczach. Ale prawdziwa historia dopiero się zaczyna, bo to, co dzieje się w tych kokpitach, może wkrótce zmienić nie tylko sposób, w jaki bronimy naszego kraju, ale także to, jak definiujemy samo pojęcie pilotażu. A teraz wyobraź sobie, co się dzieje, gdy ta maszyna musi wybrać między życiem pilota a wykonaniem misji.
Kapitan Marek Kowalski nigdy nie zapomni tego momentu.
piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, podczas rutynowego lotu treningowego nad Bałtykiem, jego F szesnaście nagle stracił kontakt z wieżą kontroli lotów. Systemy nawigacyjne oszalały, a przed nim pojawiły się nieznane sygnały radarowe. W normalnych warunkach pilot miałby sekundy na podjęcie decyzji, zbadać zagrożenie czy wycofać się bezpiecznie. Ale tego dnia Marek nie był sam w kokpicie. Nagle usłyszałem spokojny, syntetyczny głos. Wykryto potencjalne zagrożenie. Przejmuję kontrolę nad systemami defensywnymi. Pilot, zachowaj spokój, wspomina Kowalski. To była pierwsza rzeczywista sytuacja bojowa, w której polska sztuczna inteligencja musiała podjąć decyzję bez ludzkiej interwencji. W ciągu zero przecinek trzy dziesiątych sekundy system przeanalizował osiemset czterdzieści siedem różnych scenariuszy, zidentyfikował zagrożenie jako fałszywy alarm spowodowany zakłóceniami atmosferycznymi i bezpiecznie przeprowadził samolot przez niebezpieczną strefę. Ale to, co naprawdę przeraziło Marka, nie było związane z szybkością reakcji A I. Przez cały czas czułem, jakby ktoś czytał w moich myślach, przyznaje pilot. System monitorował nie tylko parametry lotu, ale także jego tętno, oddech, napięcie mięśni, nawet ruchy gałek ocznych. A I uczyła się nie tylko, jak pilotować samolot, ale jak myśli i reaguje człowiek w sytuacjach ekstremalnych. Doktor Anna Nowak z Wojskowego Instytutu Technicznego wyjaśnia: nasze systemy A I nie zastępują pilota, one go rozumieją. Każdy ruch, każda decyzja, każda emocja jest analizowana i zapisywana. To nie jest tylko technologia, to ewolucja samego pojęcia pilotażu. Polskie laboratorium stało się miejscem, gdzie granica między człowiekiem a maszyną zaciera się każdego dnia. Wyobraź sobie siedzenie w kokpicie, gdzie twój cyfrowy partner wie o tobie więcej niż ty sam. Przewiduje twoje reakcje, zanim je podejmiesz, koryguje błędy, zanim je popełnisz, a czasem podejmuje decyzje, które mogą uratować ci życie lub je zakończyć. To już nie jest przyszłość, to się dzieje teraz, nad polskim niebem w samolotach pilotowanych przez ludzi, którzy uczą się żyć z towarzyszem, który nigdy nie śpi i nigdy nie zapomina. Ale prawdziwe pytanie, które nurtuje każdego z tych pilotów, brzmi inaczej. Co się stanie, gdy A I będzie musiała wybrać między ich życiem a wykonaniem misji? I czy będą w stanie zaakceptować jej wybór? Napisz w komentarzach słowo przyszłość, jeśli uważasz, że A I w kokpitach to nieunikniona ewolucja, czy człowiek, jeśli wierzysz, że niektóre decyzje powinny pozostać wyłącznie w ludzkich rękach.
Październik dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Podczas międzynarodowych ćwiczeń NATO Sky Guardian nad Morzem Północnym polski pilot porucznik Jakub Wiśniewski stanął przed dylematem, który zmieni jego życie na zawsze. Jego F szesnaście, wyposażony w najnowszy system A I Orzeł siedem, otrzymał rozkaz przechwycenia niezidentyfikowanego obiektu lecącego w kierunku granicy. Ale w ostatniej chwili radar wykrył sygnał S O S z cywilnego samolotu pasażerskiego, który znajdował się dokładnie na trasie przechwytywania. Miałem dwie sekundy na podjęcie decyzji, wspomina Wiśniewski z drżeniem w głosie. Albo kontynuuję misję i ryzykuję życie stu osiemdziesięciu pasażerów, albo przerywam pościg i pozwalam potencjalnemu zagrożeniu uciec. Ale zanim zdążył pomyśleć, A I przejęła kontrolę. System obliczył prawdopodobieństwa, przeanalizował protokoły międzynarodowe i w ułamku sekundy skierował samolot na kurs ratunkowy. Misja została przerwana. Zagrożenie uciekło, stu osiemdziesięciu ludzi zostało uratowanych. Tej nocy nie mogłem zasnąć, przyznaje pilot. Czy podjąłbym tę samą decyzję? Czy moja ludzka intuicja byłaby lepsza od algorytmu? A może właśnie dlatego potrzebujemy A I, żeby podejmowała decyzje, których my nie jesteśmy w stanie podjąć? Psycholog wojskowy doktor Tomasz Krawczyk, który pracuje z pilotami testującymi systemy A I, ujawnia niepokojące dane. sześćdziesiąt pięć procent pilotów doświadcza tego, co nazywamy kryzysem zaufania. Nie wiedzą, kiedy polegać na własnym osądzie, a kiedy zaufać maszynie. To nie jest tylko kwestia techniczna, to głęboki konflikt tożsamości zawodowej. Żona porucznika Wiśniewskiego, Magdalena, opowiada o zmianie, jaką zauważyła w mężu. Jakub zawsze był pewny siebie w powietrzu. To był jego żywioł, ale odkąd lata z A I, wraca do domu z pytaniami, których wcześniej nie miał. Co jeśli system się pomyli? Co jeśli następnym razem wybierze inaczej? To już nie jest ten sam człowiek, który odlatywał rano. Ale najbardziej przerażające są słowa samego Jakuba. Czasami, gdy siedzę w kokpicie, mam wrażenie, że to nie ja jestem pilotem, to A I pilotuje, a ja jestem tylko pasażerem z prawem głosu. To uczucie dzielą dziesiątki polskich pilotów. Są pionierami nowej ery, ale płacą za to cenę, której nikt wcześniej nie przewidział. Major Anna Kowalczyk z trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego w Krzesinach przyznaje: najtrudniejsze nie są sytuacje, gdy A I podejmuje decyzje za nas. Najtrudniejsze są momenty, gdy musimy decydować, czy pozwolić jej to zrobić. Ale prawdziwy test dopiero nadchodzi, bo gdy A I nauczy się wszystkiego od polskich pilotów, gdy przeanalizuje każdą ich reakcję i każdy błąd, pojawi się pytanie, które zmrozi krew w żyłach. Czy w ogóle będziemy jeszcze potrzebni?
Styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W poufnym raporcie NATO, który wyciekł do mediów zaledwie tydzień temu, Polska została oficjalnie uznana za lidera w dziedzinie autonomicznych systemów bojowych w Europie. Ale to, co naprawdę szokuje ekspertów na całym świecie, to nie nasze osiągnięcia technologiczne. To tempo, w jakim inne kraje desperacko próbują nas dogonić.
Generał Mark Harrison z U S Air Force podczas niedawnej wizyty w Polsce powiedział słowa, które obiegły wszystkie światowe media. To, co Polacy osiągnęli w ciągu dwóch lat, my planowaliśmy zrealizować w ciągu dziesięciu. Oni nie tylko wyprzedzili harmonogram, oni przepisali zasady gry. Rosja uruchomiła program Sokół Cyfrowy z budżetem piętnastu miliardów dolarów. Chiny przerzuciły dwustu najlepszych inżynierów A I do projektów wojskowych. Francja, Niemcy, Wielka Brytania wszyscy nagle odkryli, że w wyścigu o przyszłość lotnictwa wojskowego prowadzi kraj, który jeszcze trzydzieści pięć lat temu był za żelazną kurtyną. Ale to, co naprawdę szokuje ekspertów na całym świecie, to nie nasze osiągnięcia technologiczne. To tempo, w jakim inne kraje desperacko próbują nas dogonić. Generał Mark Harrison z U S Air Force podczas niedawnej wizyty w Polsce powiedział słowa, które obiegły wszystkie światowe media. To, co Polacy osiągnęli w ciągu dwóch lat, my planowaliśmy zrealizować w ciągu dziesięciu. Oni nie tylko wyprzedzili harmonogram, oni przepisali zasady gry. Rosja uruchomiła program Sokół Cyfrowy z budżetem piętnastu miliardów dolarów. Chiny przerzuciły dwustu najlepszych inżynierów A I do projektów wojskowych. Francja, Niemcy, Wielka Brytania wszyscy nagle odkryli, że w wyścigu o przyszłość lotnictwa wojskowego prowadzi kraj, który jeszcze trzydzieści pięć lat temu był za żelazną kurtyną. Ale prawdziwa rewolucja dopiero się zaczyna. Doktor Paweł Jankowski z Polskiej Akademii Nauk ujawnia, nasze systemy A I nie tylko latają, one uczą się latać lepiej niż ludzie. W symulacjach bojowych A I osiąga dziewięćdziesiąt cztery procent skuteczności w porównaniu do sześćdziesięciu siedmiu procent najlepszych pilotów. To nie jest ewolucja, to jest skok kwantowy. Kapitan Wiśniewski, którego poznaliśmy wcześniej, dziś trenuje już w pełni autonomicznych symulatorach. Czasami przez godziny walczę z A I w wirtualnych bitwach powietrznych i przegrywam. Każdy ruch, który robię, ona zapamiętuje. Każdy błąd, który popełniam, analizuje. Za rok będzie lepsza ode mnie. Za dwa lata będzie lepsza od nas wszystkich. Ale najbardziej niepokojące jest to, co dzieje się poza wojskiem. Boeing, Airbus, Embraer – wszyscy już negocjują licencje na polskie technologie A I. To, co dziś testujemy w myśliwcach, jutro może pilotować samoloty pasażerskie. Twój następny lot do Londynu, Nowego Jorku czy Tokio może być pilotowany przez system, który nauczył się latać od polskich pilotów wojskowych. Ludzie pytają mnie, czy nie boję się utraty pracy, mówi major Kowalczyk, ale prawda jest taka, że my nie tracimy pracy. My ją redefiniujemy. Jutrzejsi piloci nie będą latać samolotami, będą zarządzać flotami autonomicznych maszyn. Jeden człowiek, dziesięć samolotów. To przyszłość, która zaczyna się już dziś.
Polska nie tylko weszła w nową erę lotnictwa, Polska tę erę tworzy. Nad naszymi głowami, w tym samym niebie, które jeszcze wczoraj wydawało się takie znajome, dziś latają maszyny, które myślą, uczą się i podejmują decyzje. A my wszyscy jesteśmy świadkami narodzin przyszłości, która może zmienić nie tylko sposób, w jaki bronimy naszego kraju, ale także to, jak definiujemy granice między człowiekiem a maszyną. Pytanie nie brzmi już, czy A I przejmie kontrolę nad niebem. Pytanie brzmi, czy będziemy gotowi na świat, w którym maszyny latają lepiej niż my? I odpowiedź na to pytanie pisze się właśnie teraz, w polskich kokpitach, przez polskich pilotów, którzy uczą przyszłość, jak latać. Napisz w komentarzach, jak myślisz, czy za dziesięć lat będziemy jeszcze potrzebować pilotów? A jeśli ten temat Cię zafascynował, zostaw subskrypcję, bo rewolucja A I w polskiej armii to dopiero początek historii, którą będziemy dla Ciebie śledzić.